Zapraszam na temat 33 lekcji w 15 minut dla klasy 8. Dzisiaj rozpoczniemy sobie proporcje, które będą przez nas wykorzystywane do obliczania i rozwiązywania równań.
I never really know what's going on.
Jak widać na przedstawionych planszach, proporcją nazywamy równość dwóch ilorazów, czyli mówiąc najogólniej, kiedy mamy dwa ułamki, bo na ogół to będą dwa ułamki, rzadziej będzie to w postaci tradycyjnego dzielenia, to wtedy jeśli te dwa ułamki są naprzeciwko siebie, a pomiędzy nimi stawiamy znak równa się, to wtedy mówimy o proporcji i o możliwości liczenia takiego równania właśnie przy pomocy proporcji. Jak się okazuje, jak zerkniecie sobie na te przykłady, które tutaj mamy, to w poprzednich lekcjach one również się pojawiały i obliczaliśmy je właśnie przy użyciu tej proporcji, która umownie nazywana jest metodą mnożenia na krzyż. I właśnie dzisiaj tym będziemy się zajmować i w ten sposób będziemy sobie rozwiązywać zadania. Dodatkowo macie informacje o skrajnych wyrazach, środkowych wyrazach, ale nie przedłużajmy już tego wstępu i przejdźmy do konkretnych zadań. Mamy rozwiązać równania i jeśli mamy dwa ułamki, to tak jak było wspomniane, możemy sobie przemnożyć te liczby, które są naprzeciw siebie, oddzielić znakiem równości i to samo robimy z kolejną parą, czyli x i z piątką. I w takim razie będziemy mieć 21 i 5 x. Możemy to zamienić sobie stronami, ale wcale nie musimy tego robić. Następnie pozbywamy się tego, co przeszkadza nam przy x i otrzymujemy wynik 21 piątych. Ewentualnie, jak bardzo chcemy, to wyciągamy 4 całości, zostaje nam jeszcze 1 piąta. Zawsze sprawdzamy, czy przypadkiem w mianowniku nie pojawił się jakiś inny element niż liczba, czyli w tym przypadku będą to nasze niewiadome i mamy x, czyli od razu zakładamy, że nasz x nie może być wynikiem równym 0. Takie założenie po prostu sobie dopisujemy, że my wiemy o tym. Gdyby w wyniku zamiast 4,1 wyszłoby nam 0, oznaczałoby to, że to równanie nie ma żadnego rozwiązania. Idziemy dalej. Tutaj żadnych założeń nie będzie, bo nie mamy w mianowniku niczego niepokojącego. Mamy bardziej rozbudowany licznik, czyli ta szóstka będzie towarzyszyła nawiasowi, którego tutaj nie było. Musimy pamiętać, że trzeba ten nawias stworzyć, a potem mamy 5 razy 10 i tutaj było to na zielono. Jeśli ktoś z Was widział poprzednie lekcje, to wie, że już tym sposobem obliczaliśmy sobie równania. Tutaj wymnażamy Mamy 50, przenosimy sobie szóstkę, zmieniamy znak na przeciwny. Po odjęciu mamy 44, które dzielimy na 6 i podobnie jak w podpunkcie A można zostawić w takiej formie, kiedy jest ułamek niewłaściwy, a można wyciągnąć całości. Mamy ich aż 7, 7 razy 6 to z kolei 42, czyli zostają nam 2 szóste lub jak jeszcze chcemy to skrócić, to będzie 1 trzecia. W ostatnim przykładzie pojawia się niewiadoma P i tutaj mamy 2p minus 5, które wkładamy w nawias, mnożymy razy 5 i 3 razy 4. Przemnażamy sobie nawias przez piątkę. Następnie 25, które nam przeszkadza, przekładamy na drugą stronę i zmieniamy znak. Po dodaniu wychodzi nam 37, które dzielimy sobie na 10 i mamy wynik w ułamku dziesiętnym. Jak wolicie zapisać jako ułamek niewłaściwy i potem wyciągnąć sobie całości, to też nie jest to problem, bo nie powiedzieli nam, w jakiej postaci mamy przedstawić wynik końcowy, czyli należy to do nas, żeby to ustalić. I kolejne trzy przykłady z tego samego zadania. Już postaramy się wykonać to bez zaznaczania kolorami, czyli mamy y i ja bym nawet zaczęła od tego, że y nie może być równy 0, żeby o tym nie zapomnieć. Następnie ósemkę mnożę z y, a czwórkę mnożę z 3,5. Jeśli chodzi o 8y, to tutaj przepisuję. Jeśli chodzi o to 3,5 razy 4, to mogę to zrobić przez dodawanie, bo 2 razy 3,5 to już jest 7 i jeszcze kolejne 7 to będzie 14, które dzielimy na 8 równych części, aby mieć samego y. I ponownie, jak w poprzednich przypadkach, ułamek niewłaściwy. Tutaj jak sobie wyciągniemy całości, to będzie tylko jedna i będziemy mieć jeszcze 6 z 8 kawałków, które zostaną, a to można jeszcze skrócić i ostatecznie będą 3 czwarte. Tutaj pojawia się trochę więcej, czyli z minus 1 nie może być równe 0, czyli cały wynik tego mianownika, czyli w tym przypadku jak jedynkę wrzucimy na drugą stronę, to wynik, który nam wyjdzie, nie może być równy plus jedynce. A dalej bez zmian 6,5 z minus 1, to sobie mnożymy, dodajemy od siebie nawias i 1 razy 8. I tutaj, czy ja najpierw W tą stronę pomnożę, czy w drugą, nie ma to znaczenia, ponieważ kolejność w mnożeniu jest dowolna i przemienna. Mamy 6,5 z, odejmujemy 6,5, wychodzi nam 8. Przekładamy sobie na drugą stronę, plus 6,5. Po dodaniu będziemy mieć 14,5, które podzielimy sobie przez 6,5 i tutaj przesuwamy sobie przecinek o jedno miejsce i mamy 145 dzielone na 65, co można już zapisać w tym ułamku niewłaściwym. I nawet jak nie potraficie tego podzielić, to przechodząc na ułamek zwykły, łatwiej nam wyciągnąć całość, bo w 145 takich 65 za wiele się nie zmieści, ale te dwie będą. I 65 razy 2 to jest 130, a było 145, to zostaje nam 15 65. Obie liczby są podzielne przez 5, dlatego można jeszcze skrócić 65 i 15. Tutaj otrzymamy trójkę, a tutaj otrzymamy 13. I wtedy mamy ostateczny wynik. Tutaj ponownie zacznę od założenia. Cały mianownik nie może być równy 0. Przenoszę dziewiątkę, dzielę przez minus trójkę i wychodzi mi, że n nie może być równe plus 3. I na końcu zawsze jak sobie wyliczę, sprawdzam, czy przypadkiem ta liczba, która nie mogła, czy ona mi nie wyszła. Tutaj widzimy, że wyszło coś zupełnie innego. I teraz mamy 10 razy 9 minus 3n i to jest równe 8 razy 1,5. Mnożenie przez 10 i tak jak przez jedynkę jest bardzo przyjemne, nie trzeba zbyt wiele kombinować. Z kolei jak mamy 8 razy 1,5, to tutaj możemy sobie dodać właśnie, bo każde dwie jedynki pięćdziesiątych będą łączyły się w trójkę, co da nam łącznie wynik 12 minus 30 zostawiamy. Tutaj będzie minus 90 i też ponownie w tym przypadku nie zapowiada się na całkowity wynik, bo mamy na minusie 78. Jak podzielimy przez minus 30, to owszem, minusy nam znikną.
I będzie wynik na plusie, a takich trzydziestek też za wiele się nie zmieści. Będą dwie, wykorzystamy 60 i zostanie nam 18 trzydziestych, ale to jeszcze nie koniec, bo można to skrócić na przykład przez 3 i wtedy będziemy mieć 9 dziesiątych. Mała poprawka, tutaj skróciłam sobie przez 2, a chciałam przez 3 jednak skracać. Tutaj przez 3 skróciłam, czyli będzie po poprawce nie 9, tylko 6. I jeszcze da się to skrócić przez 2 i to już będzie ten wariant ostateczny. W firmie Trans pracuje o 6 mężczyzn więcej niż kobiet. Pierwsza informacja, mamy mężczyzn, mamy kobiety. Jeśli kobiety oznaczymy x, to mężczyźni to będzie x plus 6. Na każde 4 kobiety przypada 5 mężczyzn. Mamy obliczyć, ilu pracowników łącznie ma ta firma. I teraz kobiety do mężczyzn i kobiety do mężczyzn. Mamy x kobiet do x plus 6 mężczyzn i mamy też tutaj pokazane, że na 4 kobiety przypada 5 mężczyzn. I w ten sposób za nami najtrudniejsza część zadania, czyli ułożenie odpowiedniego równania. Liczymy je tak jak poprzednio, czyli z proporcji 5 mnożymy z x i mamy 5x, czwórkę mnożymy sobie z nawiasem, a w nawiasie x plus 6. I teraz przemnażamy nawias, mamy 4x i 24, do tego przełożenie niewiadomych na odpowiednią stronę i wychodzi nam 1x, czyli wyszły nam kobiety, że mamy 24 kobiety. Mężczyzn było o 6 więcej, czyli mamy ich 30, a razem kobiet i mężczyzn mamy 24 plus 30, czyli w wyniku tym ostatecznym 54 pracowników. To jest sposób, który pasowałby nam do tematu związanego z proporcją, ale jeśli ktoś jest na egzaminie uparty, to może również zastosować metodę prób i błędów. Czyli mamy dwie informacje, że kobiet jest określona ilość, mężczyzn jest o 6 więcej. Jeśli przyjmiemy, że jest jedna kobieta, to analogicznie mężczyzn będzie o 6 więcej, czyli 7.
I potem sprawdzamy sobie drugą zależność, czyli na 4 kobiety przypada 5 mężczyzn. I tutaj niestety tego nie ma, bo nie mamy nawet 4 kobiet. To zaczynamy sobie od 4 kobiet. I jak dodamy, to będzie 10, czyli nie mamy tutaj tego przejścia, że jest na czwórkę 5. Czyli w tym miejscu musiało być 5 na 8, 10 i tak dalej. To bierzemy sobie kolejną czwórkę kobiet, czyli będzie 8. Jak do 8 dodamy 6, to będzie 14. I w tym miejscu powinna być piątka, a w tym miejscu powinno być 5 i 5, czyli dziesiątka powinna być. Nie mamy nadal poprawnego wyniku. Szukamy dalej. Kolejna czwórka kobiet, to mamy teraz ich 12. 12 dodać 6 daje nam 18, a my wiemy, że powinno być 15 mężczyzn, czyli nadal nie pasuje. Idziemy tutaj do 16, potem do 20 i do 24. 16 i dodatkowe 6 to 22, a powinno być 20 mężczyzn, czyli nie pasuje. Tutaj będzie 26, a powinno być 25, bo zawsze to musi być wielokrotność piątki, bo na 4 kobiety przypada 5 mężczyzn, czyli nadal nie, ale jesteśmy coraz bliżej. I mamy 30, powinna być 30, czyli metodą prób i błędów, metodą poszukiwawczą udało nam się odnaleźć właściwe rozwiązanie i to też jest jak najbardziej sposób uznawany na egzaminie, z którego można korzystać, jeśli nie potraficie układać odpowiednich równań. To czasami właśnie metoda poszukiwawcza, metoda prób i błędów pasuje, tylko muszą być błędy, pokazany algorytm waszego myślenia, jak dochodzicie do poprawnego wyniku, więc wtedy ona będzie uznana. W temacie 34 będziemy kontynuować zadania związane z rozwiązywaniem równań przy pomocy proporcji.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.